Cześć, witam was, ja jestem Marcin i dzisiaj gramy sobie w CS-a. CS.
<laughs>
<laughs> Dzisiaj gramy sobie w LS-a. Wraz ze mną dzisiaj jest Pepolek.
Siemano.
I dzisiaj skosimy sobie trawę, zrobimy siano kosy. Nie pytajcie, dlaczego wszystko na farmie jeszcze jest takie porozwalane, bo dopiero ustawiamy wszystko. Pepek dopiero od dzisiaj ma mapę. Od dzisiaj czy wczoraj? Od dzisiaj.
Wczoraj, nie, dzisiaj pobrałem.
Aha, no. I zaczynamy. Teraz odcinki z LS-a będą już częściej, zaraz was informuję.
Na pewno.
Ostatnio miałem taką przerwę, ponieważ nie mogłem za bardzo grać, bo się sprawdzian szóstoklasisty i te sprawy, itd., itp. Ej, ale gdzie tu jest trawa?
No.
Gdzie tu jest trawa?
Obok ciebie.
Biogazownia. Trzeba się...
Ej, obok ciebie.
Nie, ale nie taką. Prosto trzeba jechać cały czas. I dojedziemy do trawy i tam będzie biogazownia potem. Dobra, to jedziemy prosto.
Dlaczego nie gramy na Bandicoot? Bo... Ty powiedz.
No mów. Bo Pepek ma straszne lagi na tej mapce i...
Bo na tej mapce mam aktualnie 58 FPS-ów. Co jak jest na mojego kompa aż dużo.
Czekaj, włączyłem? Włączyłem. Teraz V muszę kliknąć. Teraz muszę kliknąć G, B. Teraz muszę kliknąć znowu V. I jedziemy. Ty to ty możesz, nie wiem, też wziąć tego? Chcesz kosiarką jechać? Chcesz?
Nie, nie, na razie nie. Ty, może odepnę...
Ty, ale... Czemu ty...
O?
No właśnie, odepnij.
Właśnie po zgrabiarkę pojawię.
No. Przetrząsarkę, no.
No.
Dobra.
A jest kupiona?
Stoi na farmie.
Okej.
Tam przed chatą.
Okej, jadę.
A ja tu już będę kosił. Koszę trawkę. I w ogóle mapka jest super. No.
Lepsza od Bandicoot?
Znaczy się chyba tak, mi się zdaje, że chyba tak.
I co, tutaj bardziej zoptymalizowana niż tamta.
No. Zdecydowanie.
A ile masz FPS-ów nagrywasz teraz?
Teraz nagrywam i czekaj, i mam 40 parę FPS, 30, 40.
A na Bandicoot ile miałeś?
Na Bantików też chyba tyle.
Bo to masz mocnego kompa, zapomniałem. Czekaj, gdzie jest to?
Jeżeli chcecie grać z nami w LS-a, na mapce i tych modach moich, no to piszcie w komentarzu.
To wbijajcie na TS-a, który będzie teraz wyświetlony na ekranie. Podam ci później.
<laughs> Aha, dobra. No to wbijajcie i...
I do kogo się zgłosić?
Bo dzisiaj go znalazłem. Na filmiku będzie pisało. A, że na TS-ie?
Dobra, to tam ja nie jadę. No.
To zależy, kto będzie dostępny.
Zgłoście się i powiedzcie, że wy do Pepolka, o.
Dobra.
Że wy do nagrywania z Pepolkiem.
Ty, słuchaj, a gdzie ta przetrząsarka?
Stoi tam na farmie, jak się resetuje, to się...
A właśnie tu jeżdżę i chyba jestem ślepy, bo jej nie widzę.
O kurde, ale będzie siano.
Ty, nie wiem, oglądałeś ten filmik u mnie z oka?
Z czego?
Jak nagrywali, znaczy ja nagrywałem, a to gadałem, o. Ten owiec.
Aha, no. Ale tego sypało.
Widzę. No widzisz? Te zielone, nie?
Tak.
Takie wielkie już.
Ty, albo wiesz co, lepiej weź kosiarkę też.
Dobra, tam kogoś ja będę zgrałem powoli.
Tylko wiesz, ile tutaj tego jest? Kurde.
Wiem, będzie długi odcinek dzisiaj. Dziś daję pół godziny. Dobra?
Dobra, dobra.
Pół godziny. Bite. Albo i więcej. No ej, powiem tak, aż powiem przerwa, bo mam obiad. Łaj! Ale miałem rzuca, dobrze, że nie nagrywam.
Cóż, żeś pan chlął.
Nor, gorący kubek.
O, a teraz mam tak 58, 59, 40.
No to chyba lepsza ta mapa niż tamta, co?
Znaczy się, no tak.
No i dla mnie jest przyjemniej grać niż na takiej, gdzie mam 8 FPS-ów. No kurna. Tam to było dla mnie, dla mojego kompa zbyt wymagające, tak? Dobra. O matka, ten burczy. Głodny. O kurna, jakie to bydle! Myślałem, że to mniejsze jest. Ty, to ja poczekam, co? Czekaj, jest jakiś jeszcze jeden kombajn? Ciągnik?
Jest. Na farmie stoją.
Ursusa czy NHK wziąć?
Nie wiem, wybieraj sam.
Trzy są.
To Ursusa weź, dawaj.
Ale modowanego czy oryginalnego?
Modowego.
Dobra.
Kurde, ile tego tu jest! Przez 5 minut jadę jeden pasek.
<laughs> To będzie zabawa.
O kurde. Więc zapraszamy was bardzo tutaj do pomocy.
Będzie potrzebna jest pomoc. Kto chce, wbija na tego TS-a.
Potrzebna pomoc. Tak.
Czekaj, a jest druga kosiarka kupiona?
Tak, stoi. A nie! Poczekaj, ja ci kupuję. Dobra, muszę kosiarki, kosiarki, kosiarki. Gdzie to jest?
A nie, poczekaj, ja wezmę oryginalnego, żebym mógł i naprzód wziąć.
Aha, dobra. Tylko gdzie są kosiarki? Tu kosiarki.
Kup i teraz ci muszę restartnąć.
No.
Pam, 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 pam.
Jak będziemy czasami słabiej słychać, to po prostu mi powiedz.
Dobra. Pewnie przez internet, nie?
Co?
No, że czasami się nie będzie słychać.
Nie, po prostu się za daleko jestem od mikrofonu. Teraz jak słychać do dupy, nie?
Aha. Teraz normalnie słychać.
A teraz?
Taki śmieszny głos.
No właśnie, bo jestem dosłownie 0 mm od mikrofonu.
Aha.
A teraz? Normalnie, lepiej.
No.
Kupiłeś jedną, a drugiej nie ma.
Nie.
Lag! Ej, laguje mnie.
Ach. Siano kos.
Ty, to nazwiesz to nowy sezon? Czy po prostu tamtego...
Nie no, dorzucę do tamtych.
Dobra, zresetuj mi drugą kosiarkę.
SK, SK ale jest zresetowana.
No, a jej tu nie ma.
No i to sprawdź tutaj albo z przodu przed chatą, albo tutaj, gdzie zaczynaliśmy odcinek. Co stoi header od New Hollanda chyba.
O k. Kurna, co tak nie laguje? Ej. No dobra, a dobra, ja jestem ślepy i nie widziałem.
Dobra, czyli tu już coś przed trząsaczem. Kurde, szkoda, że się pracownika nie da wziąć na ten.
Jakąś siarkę?
No.
Ale wiem, że do gnoju można.
Na co?
Do gnoju można.
No to tak.
Czekaj, zobaczę, czy wystarcza mocy. Nie?
No dobra. To ja tutaj stanę z boczku tym.
Tu działa.
A przyczepą sobie przejadę.
Ty, działa.
Ale co?
No, że wystarcza mocy.
Mhm. Nie idzie naprzód? O, szkoda. No to dalej, dalej, dalej. No. On off? What the fuck? Co to jest? A, bo może mieć błotniki, a może być bez. Uuu. Nie wiem, ładniej wygląda w błotnikach czy bez? W wiele.
Jadymy. Czekaj, tu muszę dorównać do tego. Zaraz jak tu dorównam, to mogę zrobić VGV. I mogę sobie szybko przelecieć tutaj do przodu. Jedziesz już tutaj? Halo? Halo, halo, Pepek. Halo, halo. Pepek. Oj, jak ja jadę. Pepol.
Jestem, tylko poczekaj, jeszcze zamknę drzwi, dobra?
Dobra.
Wywaliło mnie telefon.
Nie. <gasps> Co ja zrobiłem? Nie, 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 nie.
Tak, wywaliło.
Tak?
Kompa zacięło.
Aha.
A nagrywasz dalej?
Nagrywam, nagrywam.
Okej, bo bym musiał się jeszcze raz z tobą zasynchronizować.
Dobra.
No to tak chciał zobaczyć, jaka pogoda jest, sądzisz. Ale wiesz, jak ja gram kompa, że jak wyjdę i na pulpit, to mi po jakimś czasie wywali.
Aha, teraz dopiero u mnie opuściłeś serwer.
No. Ej, ale nic nie było słychać, nie?
Nic.
Wyłączyłem. Dołącz. Niemzy.
Cisza.
Kujawska. A powiedziałeś widzom, na jakiej mapie grasz?
A no właśnie, jak się nazywa ta mapa? Kujawska Map Poland?
Kujawska Poland Map V1.1.
No właśnie.
Autorem jest The Master RT Team TV.
I zrobiłeś, kolego, super mapę.
Podeślemy ci może. <laughs> Ty ile taki monitor 20 cali by kosztował?
20 cali?
No.
Bo ja wiem. Mój monitor ma 28 cali.
A mój tutaj, to ten ma... Sorry. 24.
Aha. No, czyli trochę. Nie wiem, jeden cal to jest 2,5 cm, tak?
No nie wiem.
Chyba tak jakoś.
Ty, no ale słuchaj. Może za rok będę miał nowego kompa, to bym miał z dwoma monitorami, to bym mógł na jednym grać, a na drugim mieć pogodę włączoną, nie?
No kurde. Dwa ekrany. JP.
No ale do montowania jest fajnie wtedy.
No.
Dobra. Jestem 200 pingu. Czekaj. Tutaj się zmieniło, to jeszcze powiem. Ej, nie mam możliwości teleportacji. O. Ej, nie mogę się ruszyć Ursusem.
Ale mi się zaczęło ścinać.
Mnie?
Nie, mi. Przez neta.
Ej, nie mogę się ruszyć Ursusem.
Czemu?
Nie wiem, stoi.
A odpal go.
Jak? No jest odpalony.
Aha. To wyjdź we nie.
No weź ty się tepnij.
Czekaj, tab, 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 tab.
Ja nie mogłem.
No i teraz.
Dobra, to wiesz co? Ty go zawieszałem, będę już pracował. Ten. Kosi. Fajny pędziak. John, sorry. V, W, V. Obóz. A to było pisane. Jazda na pole. Jedziemy kosić moją trawkę. Oj. Ej, kolego!
No.
Masz szum. Rusz tego mikrofonem, już go nie ma. Halo?
No.
Dobra. I znowu szum. Jakiego ty masz...
Lepiej?
No. Ty załóż sobie skarpetę na mikrofon. Podobno będzie działało wtedy jak filtr.
Jak to?
Jak filtr.
Wiesz, ten pop filter.
Mhm.
Załóż sobie pończochę czy tam skarpetę. <laughs> Będzie ci waliło pod nos.
Mhm.
Znowu.
No.
Monte, pamiętasz, jak się umawialiśmy na początku filmu?
Na początku filmu.
No, że jak ci powiem coś, to będziemy kończyć, bo już mamy tak.
Aha.
No to co, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i tak dalej, i tak dalej. Do następnego odcinka.
No, trzymajcie się, cześć.